Bo jak nie my, to kto? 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 Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. Daj więcej bitu, maestro, buja się całe sąsiedztwo. Nie znamy granic i przez to potem czujemy się kiepsko. Nie nauczeni na błędach, dzisiaj się tworzy legenda. Za pomocą stopy i werbla. Dodaj do tego Amsterdam, wiesz dokładnie, o co chodzi nam. Bo ty chcesz osiągnąć idealny stan. Kto? Bo jak nie my, to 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 nikt tego lepiej nie zrobi tu. To są nasze najlepsze dni, zaskakuję sam siebie i potem z rana już nie wiem nic. Ciągle mało jest jeszcze mi, moje życie bywa jak film. Imprezuję jak Charlie Sheen, dynia pęka jak w Halloween. Drina goni kolejny drin, wiesz dokładnie, o co chodzi nam. Bo ja też nocami odbijam się od ścian. Kto? Bo jak nie my, to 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 nikt tego lepiej nie zrobi tu. My lubimy jazz i lubimy shout. Jaki ma sens się dziś spinać? Buzuje w nas ta endorfina, sukienka pin-up tak cię opina, o. Błędny wzrok, kolejny shot, łapie trop, brzdęk, brzdęk, znika lęk. Dzisiaj w klubie będzie bęk. Jak ja dobrze to znam, grzeszne spojrzenia tych grzecznych dam. Ciało wyginasz, ty mówisz mnie. Jaki będzie finał? Kto to wie, co z nami będzie? Chcemy więcej.
Każdy zuch łapie grób, nie znajdziesz nigdy takich trzech jak nas dwóch. Kto? Bo jak nie my, to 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 nikt tego lepiej nie zrobi tu. Bo jak nie my, to kto?